Łukasz Janik, ponownie na gali Bullit KnockOut Promotion. Chyba efektownie wypadł twój debiut przed polską publicznością.
No tak jak mówiłeś, przede wszystkim jest to debiut na polskim ringu zawodowym, także cieszę się, że wreszcie miałem taką możliwość zaboksowania w Polsce. Przeciwnik nie był wymagający, ale przez siedem miesięcy nie boksowałem, miałem e, operację wycięcia migdałków. No, mam nadzieję, że po prostu następni przeciwnicy będą o wiele mocniejsi, którzy stawią mi jakiś opór w ringu, bo chcę się po prostu rozwijać.
Widać było, że czułeś głód boksu, chciałeś szybko zakończyć walkę.
Planowałem, żeby poboksować ze dwie, trzy rundy, ale emocje po prostu mnie poniosły, wspaniała atmosfera i słyszałem gdzieś tam z, z oddali odgłosy, nie, da, nie dawaj mu odetchnąć i po prostu no, chciałem skończyć tą walkę jak najszybciej.
Długo cię nie było, nie było tobie nic słychać, co się działo przez ten czas?
Jak wiadomo, byłem zawodnikiem współpromowanym przez pana Andrzeja Wasilewskiego i grupę niemiecką Sauerland. Współpraca się zakończyła i przez dłuższy okres czasu po prostu prowadziliśmy jakieś negocjacje. Dogadałem się z panem Andrzejem i teraz po prostu będę boksował tutaj w Polsce. Z czego się oczywiście cieszę, bo tak już powtarzałem, chciałem boksować przed polską publicznością.
Czyli teraz będziesz już zawodnikiem tylko Bullit KnockOut Promotion i boksował na polskich galach.
Tak jest, dokładnie.
Słyszeliśmy o takiej pomyśle, żebyś zaboksował z Mateuszem Masternakiem. Co ty na to?
Nie ma to najmniejszego problemu. Sparowałem z Mateuszem właśnie w tej przerwie, gdy, że tak powiem, byłem wolnym pięściarzem przez chwilę, gdy trwały negocjacje i byłem trzy, na trzech sparingach, raz w Lublinie i całkiem niedawno, chyba około miesiąca temu w, we Wrocławiu. Także akurat Mateusz mi bardzo leży, także wydaje mi się, że jak najchętniej taką walkę po prostu będę chciał stoczyć. To teraz tak, jest właśnie z tej okazji, że jest to mój debiut zawodowy, także muszę pozdrowić kilka osób. Przede wszystkim chciałem pozdrowić i podziękować mojemu starszemu bratu Rafałowi, który gdyby nie on, to na pewno bym tutaj teraz nie był, bo przez sześć lat tak naprawdę tylko on pomagał mi w treningach. W Jeleniej Górze, w moim rodzinnym mieście nie miałem trenera i trenowałem wyłącznie z bratem, także wielkie dzięki. Chciałem pozdrowić również trenera Kaczora pierwszego, mojego trenera, który też namówił mnie po przerwie do powrotu do boksu, bo już bym nie boksował. Oprócz tego rodzinę, wszystkich znajomych, koleżanki i kolegów ze studiów z drugiego roku, z Kolegium Karkonoskiego, dziekana Andrzeja Błachno i wszystkich znajomych.